Witam Was bardzo serdecznie w przedostatnim odcinku, albo nie, to będzie ten 31. Czyli tak, w przedostatnim odcinku w tym roku na moim kanale. Turniej czterech skoczni, cztery konkursy. Są wszyscy skoczkowie, którzy byli w tych powołaniach, które prezentowałem Wam kilkanaście dni temu, oprócz Ulricha Wohlgenannta i Hubera. Oni jako austriackie, są częścią austriackiej grupy narodowej, więc oni skaczą tylko w Innsbrucku i w Bischofshofen. My trafiamy w pierwszym konkursie na Kamila Stocha w parze, bo oczywiście turniej czterech skoczni rozgrywany jest systemem KO i myślę, że w tym turnieju top 10 jest dla nas realnym celem. Kamil Stoch niestety nas pokonuje, ale my będziemy drugim najlepszym z przegranych. Pewny awans, wysokie miejsce, szansa na atak i na wysokie miejsce w pierwszym konkursie. No bo w ostatnich konkursach na pewno top 10 jest realnym celem, zwłaszcza po takim skoku. Znowu nie ma podium. Ale tym razem jest fenomenalne piąte miejsce. Oczywiście eksportujemy statystyki. Pierwszy fenomenalny konkurs za nami. Jesteśmy na piątym miejscu w turnieju czterech skoczni. Przenosimy się już do Garmisch-Partenkirchen. Jesteśmy już na skoczni w Garmisch-Partenkirchen. Pierwszy konkurs fenomenalny. My ten konkurs kończymy na piątej pozycji. Miejmy nadzieję, że dzisiaj w Gapa, że teraz w Gapa będzie równie dobrze i uda się wysoką lokatę w turnieju czterech skoczni utrzymać. Kwalifikacje wydaje się, że będą udane, chyba będziemy tym razem rozstawieni. Jesteśmy z numerem 25, chociaż z nami Markus Eisenbichler skacze bardzo słabo, więc raczej powinniśmy mieć drugi raz w tym turnieju czterech skoczni drugą serię. Skaczemy bardzo dobrze, to jest bardzo udany skok, 129,5 metra i możemy chwilę na tym skoku pociągnąć, dokładniej to miejsce siódme po pierwszej serii. No jest fenomenalnie, Wilco Palosaari w czołówce, o proszę, to może skakiwać. Lecimy z drugą serią, bo to jest pozycja do ataku na czołowe lokaty, no ale 136 metrów to jest ogromna odległość. Trzeba było dać naprawdę fenomenalny skok, żeby dolecieć tak daleko. A my nie dolecimy nawet do punktu K, spadamy za szybko. Ale jest 10. miejsce, to dalej nie jest zły wynik. To jest wynik, który pozwala nam dalej marzyć o wysokim miejscu w turnieju czterech skoczni. Jestem generalnie zadowolony, widzimy się w Innsbrucku. Trzeci konkurs, konkurs w Innsbrucku, jak widzicie, nie, chyba jeszcze tutaj nie widać. Nie, jest! Pojawili się nam Ulrich Wohlgenannt oraz Daniel Huber. Skaczemy z ostatnim numerem, co jest ciekawe. Zniknęli nam natomiast Filip Rajmund oraz Konstantin Schmidt. Oni już do Innsbrucku nie jechali, my lecimy dobrze, my lecimy płynnie, my oddajemy dobry skok. Dopiero na miejscu 18 w kwalifikacjach. Skaczemy z Siergiejem Tkaczenko. Siergiej Tkaczenko oddaje fenomenalny 120-metrowy skok. Znaczy fenomenalny, bardzo dobry 120-metrowy skok. O mój Boże! O mój Boże, co teraz zrobił Paweł Pawkon? 126,5 metra. Jest wiceliderem po pierwszej serii, atakujemy podium w Innsbrucku. 121,5 metra, żeby stanąć na podium, to znaczy drugim stopniu podium przynajmniej. Nie chcemy tego. Ale zepsułem, znowu zepsułem. I czwarte miejsce, znajdujemy się poza podium, strasznie popsułem teraz, no jestem zażenowany tym skokiem. Drugi raz w karierze czwarte miejsce, lecimy do Bischofshofen. No załamany jestem po konkursie w Innsbrucku. Bo wiadomo, czwarte miejsce to jest bardzo wysokie miejsce, no ale byliśmy postawieni w absolutnie wybitnej sytuacji. 121,5 metra potrzebowaliśmy, żeby zająć pierwszy raz w tym sezonie miejsce na podium. My skok zepsuliśmy i w konsekwencji zajęliśmy tylko czwarte miejsce. To jest dalej bardzo wysokie miejsce, które na pewno plasuje nas bardzo wysoko w tym TCS-ie. Ale no nie jest tak dobre jak pierwszy. Miejmy nadzieję, że lub drugi, lub trzeci. Miejmy nadzieję, że konkurs w Bischofshofen potoczy się również po naszej myśli. Wydaje mi się, że przy obecnej dyspozycji jesteśmy jednym z faworytów nawet do wygrania turnieju czterech skoczni. No czwarte miejsce, spodziewałem się, że będę wyżej. Ostatecznie zamykamy pierwszą serię na miejscu 14. Trzeba polecieć, trzeba odpalić w końcu w drugiej serii. Bo jak nie, to możemy pomarzyć sobie o wygraniu TCS-u. Trochę za wcześnie wyszedłem z progu, ale lecę. Nie, nie, nie będzie tutaj wysokiego miejsca. Będzie top 10? Będzie top 10. Czwarty raz top 10. Muhammad Ali Bedir na czwartym miejscu. Radek Rydl na trzecim miejscu. O proszę, to jest ciekawa sytuacja. No ostatecznie jestem bardzo zadowolony i myślę, że ten turniej skoczni możemy skończyć wysoko. Widzimy się w podsumowaniu. Jesteśmy już w podsumowaniu. Najpierw klasyfikacja generalna. I jak widzicie, Paweł Pawkon awansował do czołowej dziesiątki Pucharu Świata. Na miejsce dziewiąte. Liderem Herl, za nim Lanišek i za nimi Forfang, Kubacki czwarty. Ten turniej czterech skoczni też nas obdarował kilkoma gwiazdami. Największą z nich był zdecydowanie Muhammad Ali Bedir, który nie skacząc w żadnym poprzednich konkursów, całym turniejem czterech skoczni nie awansował na miejsce 24. Ale także na przykład właśnie tutaj Eric Belshaw, Kevin Bickner był, Kevin Bickner na pewno.
Jeżeli chodzi o klasyfikację narodów, to tak się ona prezentuje. Amerykanie bardzo dobrze skakali i wyciągnęli się na aż 8. miejsce. Bedir wyciągnął Turków na miejsce 9. A jeżeli chodzi o turniej czterech skoczni, to Paweł Pawkon, zdobywając 951,6 punkta, wygrywa turniej czterech skoczni. Paweł Pawkon zabierze do Polski Złotego Orła. To sobie jeszcze kolorkami pozaznaczam. Na drugim miejscu, jak widzicie, stanął Halvor Egner Granerud, a na trzecim Johann Andre Forfang. Czwarte miejsce zajmuje Muhammad Ali Bedir. To jest w ogóle sensacja na skalę światową, że taki zawodnik zajął miejsce czwarte w TCS-ie. Za nim Lanišek, dalej Żyła. Kolejny z Polaków 11, Dawid Kubacki, mimo tego, że wygrał. Dalej Stoch 29 i Zniszczoł 36. Najgorszym z najgorszych zawodników, którzy stanęli na podium, był Radek Rydl, który był trzeci w Bischofshofen i zajął 26 miejsce. Nikt nie zdobył zera. Wszyscy zawodnicy, którzy przyjechali, jakieś punkty zdobyli. Ostatnie miejsce zajął Henry Cavill. Także możemy zakończyć odcinek. Przedstawił się kapitalny turniej czterech skoczni, który Paweł Pawkon wygrywa, zdobywając swoje pierwsze w karierze trofeum. Jest to niesamowite wydarzenie. Na pewno zaskakujące, chociaż czuć było, że dobrze skacze Paweł, to no nie aż tak dobrze. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć!